Drugą najistotniejszą informacją dotyczącą naszych wakacji w świetle przepisów prawa pracy jest świadczenie pieniężne. Pierwsze jest oczywiście urlop, ile go mamy, jak musimy go wykorzystać. Drugą jest świadczenie pieniężne, czy to wczasy pod gruszą, czy też świadczenie urlopowe. Są to dwa różne świadczenia, przy czym dzisiaj zajmiemy się tym pierwszym, ponieważ jest on łatwiejszy. Są do niego jakieś ściśle określone przepisy i kilka rzeczy możemy jasno powiedzieć. Co do świadczenia urlopowe, jest bardziej zależny od widzimisię pracodawcy. Wczasy pod gruszą to nic innego jak forma dofinansowania przyznawana na wypoczynek pracownika zatrudnionego na podstawie umowy o pracę, która jest oczywiście wypłacana w ramach Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych. To świadczenie mogą otrzymywać wspomniani już pracownicy zatrudnieni na podstawie umów o pracę, a także ich rodziny. Oprócz nich mogą to być emeryci i renciści, czyli byli pracownicy pracodawcy oraz ich rodziny oraz inne osoby, które pracodawca, którym pracodawca przyznał w regulaminie Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych prawa do korzystania z różnych świadczeń socjalnych, co za tym idzie możliwość skorzystania również z wczasów pod gruszą, tak zwaną gruszką. W celu otrzymania pieniędzy w ramach świadczenia, jakim są wczasy pod gruszą, należy złożyć wniosek o jego wypłatę u pracodawcy. Bardzo często w zakładach pracy jest też tak, że wraz z złożeniem tego naszego wniosku o najdłuższy urlop w ciągu roku już wtedy jest to przyznawane, zanim nawet pójdziemy na ten nasz dłuższy wypoczynek. Do dokumentu osoba zatrudniona powinna mimo wszystko jednak dołączyć, okazać zaświadczenie o sytuacji rodzinnej czy też majątkowej. Decyzję o przyznaniu świadczenia podejmuje się na podstawie kilku kryteriów i są to kryteria takie jak sytuacja życiowa, rodzinna czy materialne. A skoro wchodzi tutaj w skład mm, sytuacja życiowa, rodzinna i materialna, to zdarza się tak, że to dofinansowanie może być w różnej wysokości dla różnych pracowników i tak najczęściej się dzieje. Otrzymane świadczenie w ramach Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych, czyli tak zwana nasza gruszka, co do zasady może być przeznaczona na dowolne czynności. Generalnie nie ma potrzeby ani pokazywać, co to były za jakieś czynności, ani też przynosić z nich paragonów czy faktur. Warunkiem przyznania dodatkowego mm, tego finansowa- finansowego wsparcia jest oczywiście wykorzystanie na co najmniej okres czternastu nieprzerwanych dni urlopu. Najczęściej jest to dziesięć dni urlopu i dwa weekendy, ale znając sytuację niektórych zakładów pracy i inny system pracy, może to być inny układ. Tutaj warunkiem jest czternaście dni kalendarzowych nieprzerwanego wypoczynku. Powstaje zatem pytanie dotyczące wczasów pod gruszą, czy jest jakaś konkretna kwota, czy jest jakaś wysokość świadczenia. Przepisy, a konkretnie jest to ustawa o Zakładowym Funduszu Świadczeń Socjalnych, nie podaje ani minimalnej, ani maksymalnej kwoty, jaką pracownicy lub te inne, wszystkie inne osoby mogłyby otrzymać w ramach wczasów pod gruszą, czyli tego świadczenia. Decyzja ta pozostaje w gestii pracodawcy. Oczywiście powinien tą decyzję podjąć na podstawie dokonanej oceny sytuacji życiowej, rodzinnej i materialnej.
Niemniej jednak są rzeczy, które są bardziej lub mniej brane pod uwagę przy ustalaniu wysokości tego świadczenia. Najbardziej brane pod uwagę są suma pieniędzy zgromadzona w ramach funkcjonującego Zakładu Funduszu Świadczeń Socjalnych. Im więcej pieniędzy, tym więcej można będzie przeznaczyć na pieniądze dla pracowników czy też innych osób. Drugą istotną rzeczą jest liczba osób ubiegających się o świadczenie. Im więcej pracowników lub osób ubiegających się o świadczenie w ramach jednej kwoty, tym mniejsze będą te kwoty. I sytuacja materialna, życiowa, finansowa danej osoby lub rodziny. Są to najważniejsze punkty. Natomiast najczęściej pomijane są to stanowiska. Niezależnie od stanowiska, jaki ktoś piastuje w danym zakładzie pracy, ta, ta, to świadczenie powinno być takiej samej wysokości. Drugą istotną rzeczą, której nie bierzemy pod uwagę, to długość umowy. Niezależnie od tego, czy komuś zostało rok, czy dziesięć lat pracy w danym zakładzie lub pracuje rok lub dziesięć lat, te kwoty powinny być dla nich jednakowe. Tu nie powinno to brać być pod uwagę. Kolejna rzecz to staż pracy i ostatnia rzecz kwalifikacje. Cały czas bazujemy na tym, że wypłacana nasza gruszka, czyli wczasy pod gruszą, są w ramach Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych. Pasowałoby zatem powiedzieć, kiedy ten Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych funkcjonuje. No, przeważnie wtedy, kiedy mamy szczęście. Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych funkcjonuje w firmach, które zatrudniają co najmniej pięćdziesięciu pracowników w przeliczeniu na pełne etaty i ten stan musi być na pierwszego stycznia danego roku. Druga grupa, gdzie funkcjonuje Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych, to jednostki samorządowe oraz zakłady budżetowe bez względu na liczbę pracowników. Niezależnie ile ich tam jest, najczęściej te e, zakładowe fundusze świadczeń socjalnych będą funkcjonowały. I ostatnia, trzecia grupa to firmy mniejsze, które nie zatrudniają pięćdziesięciu pracowników, ale może tam funkcjonować Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych, ponieważ został stworzony na wniosek zakładowej organizacji związkowej, o ile taka w zakładzie funkcjonuje.